Dzięki promocji o smaku Tetli już w marcu dwa kubki Tetli mogą być twoje. Co miesiąc inny prezent. Szczegóły w Pani Domu, w Oliwii i w sklepach. Ciąg dalszy nastąpi.
Dlaczego mój sweter jest taki szorstki, a jej tak puszysty i miękki? Nowy? Nie, wyprany w Perwollu balsam. I to właśnie Perwol sprawia taką różnicę?
Tak, tylko Perwol zawiera pielęgnujący balsam, który chroni wełnę przed filcowaniem.
Mmm, jaki miękki. Nowy?
Nie, wyprany w Perwollu.
Z balsamem?
Perwol balsam i wełna pozostanie jak nowa.
Kiedy o dobry wynik się starasz, nie ma problemu, połknij Vitaral. Komu wysiłek duży, nie obcy, pamięta o nim nawet sportowcy. Vitaral, Vitaral to witaminy, tęcza witamin dla całej rodziny.
Kiwi Meblo. Produkty do profesjonalnej pielęgnacji Twoich mebli.
W świecie rządzonym przez pokusy, ambicje mają swoją cenę, pieniądze rządzą władzą, a władza żąda ofiar. Keanu Reeves, Al Pacino, adwokat diabła.
Wella prezentuje Viva Color. Pierwsza farba z rewolucyjnym witalizerem koloru, aby kolory były tak lśniące, tak lśniące jak nigdy dotąd.
Lewy trzy ciąć przez szczyt. Do prawy dno, krótka szczytem prawy trzy plus wąwóz. Lewy trzy późno ciąć, do za szczytem prawy dno, sto pięćdziesiąt prostować. Na szczycie lewy prawy trzy plus zać, hopa ustaw, krótka prawy cztery minus i sto pięćdziesiąt w siodle. Meta.
Rajdowi mistrzowie Europy dziewięćdziesiąt siedem, Hołowczyc i Wisławski. Zawsze, w każdych warunkach. Chroni ich jeden olej. Mobil One. Mobil One. Najnowocześniejszy olej świata.
Kimkolwiek jesteś, jakikolwiek masz rodzaj cery, chcesz, aby zawsze promieniała zdrowiem i świeżością. Nowy krem na dzień o potrójnym działaniu pomoże Ci spełnić te oczekiwania. Po pierwsze nawilża, po drugie chroni przed słońcem, po trzecie wspomaga naturalny proces odnowy skóry, a wszystko to w sposób, jaki może dać Ci tylko Johnson's P H pięć i pół. Jeden krem, potrójne działanie. Zdrowa skóra to P H pięć i pół. Każda z nas jest P H pięć i pół.
Septolete. Znany sposób na każde gardło.
Co kryje w sobie prawdziwa konfitura? Taki owoc sam najlepiej wie, kiedy jest naprawdę dojrzały. Jeśli gotować go bez pośpiechu, pozostaje sobą. W konfiturach Materne znajdziesz naturalny aromat i smak owoców. Materne. Prawdziwe konfitury. Ciągle szukałam lepszego płynu do płukania tkanin, aż odkryłam kwiatowe czary Silana.
To takie czary, mamo?
Spójrz, Silan jest tak pachnący i miękki, że czujesz, jak otula cię płatkami kwiatów.
Mięciutki.
I pachnący.
Czy jest teraz zaczarowany?
Mhm, bo został wypłukany w Silanie.
Kwiatowe czary Silana. Silan. Cudownie pachnący, cudownie miękki.
Nareszcie, kiedy skóra odczuwa pragnienie, możesz stosować kosmetyki nawilżające właściwe dla Twojego rodzaju cery. Nowy hydrosystem z potrójną formułą. Stwierdzono naukowo, hydrosystem tak nawilża Twoją skórę, że jest ona gładka i elastyczna już po dziewięciu dniach. Nowy hydrosystem. Cała wiedza o nawilżaniu.
Popatrz, to jest łupież. Przyjrzyj mu się dokładnie, ponieważ widzisz go po raz ostatni. Jeżeli użyjesz tego szamponu. Nizoral to szampon zawierający lek, który usuwa przyczynę łupieżu, dzięki czemu zapobiega jego nawrotom. Stosowany raz na dwa tygodnie, likwiduje łupież na wiele miesięcy. Nizoral. Zwycięstwo medycyny w walce z łupieżem.
Dziesięć największych aglomeracji w Polsce. Ponad piętnaście milionów ludzi. Połączy w tym roku najnowocześniejszy cyfrowy system telefonii komórkowej Idea Centertel. Tysiąc spraw. Jedna idea. W dziesięciu aglomeracjach.
Move over, yeah.
Przedstawiamy nową Pepsi.
Move over, yeah. Don't do it over. 'Cause that's over, yeah, yeah, yeah. Generation next, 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 next. Generation next, next, next. Generation next.
Next. Nowy wygląd, ten sam wspaniały smak.
Arthur Holmwood.
Czasem trudne bywają ręki, wtedy herbaty wypijam łyk. Brooke Bond poda mi rytm, w południe zakupy załatwię je w mig.
Pełen smak i aromat herbaty Brooke Bond poprowadzi cię przez dzień.
Brooke Bond poda mi rytm, do wieczora mam tyle na głowie, ale wszystko gra, bo wiem. Brooke Bond poda mi rytm, Brooke Bond poda mi rytm, Brooke Bond poda mi rytm.
Aktywne życie nie zawsze pozwala dobrze się odżywiać. Na szczęście mamy nowy Danone Bio. Danone Bio to więcej niż jogurt. Tylko Bio zawiera bakterie Bifidus Active, specjalnie dobrane przez firmę Danone. Jeden jogurt Danone Bio oczyszcza mój organizm i sprawia, że świetnie funkcjonuje. Bio jest tajemnicą mojego zdrowia i dobrego samopoczucia na co dzień.
Sprzątam dom całe Boże dnie, od dzisiaj dość, od dziś już nie. Bo nowy Ajax w mig zwalcza brud, Auto Active to system cud. Auto Active? Czy nam się śni? Zaczyna działać, zanim zaczniesz ty. Znika tłuszcz bez żadnych smug, dom lśni, a ty nie padasz z nóg. Więcej energii w nowym Ajaxie to wysiłku mniej i wolny czas. Wiwat Ajax Auto Active, z nim cały świat zyskał nowy blask.
Cześć, to ja, twoja Delma. Teraz jeszcze tańsza. Zobacz, mały kubek kosztuje zaledwie jeden złoty dwadzieścia dziewięć groszy. Ale pamiętaj, ilość kubków w promocji jest ograniczona.
Delma, niedroga i dobra we wszystkim. Na randkę moich marzeń wybrałabym Luka Perry. Poszlibyśmy do jakiegoś miłego miejsca na obiad. Mm, lepiej na kolację. Zamówilibyśmy jedną z tych nowych rewelacji Pizza Hut, pizzę sycylijską. Jej sekret tkwi w przyprawach. Prostokątne, puszyste ciasto zmieszane z czosnkiem, bazylią i oregano. Jest tak pyszne, że mogłabym właściwie zapomnieć o randce z Lukiem Perry, nawet przy płaceniu rachunku.
Nowa pizza sycylijska. Pizza rogata, a diabeł tkwi w cieście.
Glazurę kleić przyszedł czas i tapet cała moc. Atlasu siłę czynem głoś, ocieplaj dom i hasło wznoś. Za Atlasem pracy mniej, a Atlas to za klej.
Atlas. Polskie produkty, światowa jakość.
Cza, cza, cza.
Dziękujemy.
Bezpieczeństwo jest naturalną potrzebą człowieka. Dlatego z troską myślisz o przyszłości swojej i swoich najbliższych. Chcesz zapewnić im finansowe bezpieczeństwo. Poszukujesz doskonałych rozwiązań. Rozważnie podejmujesz decyzje. Amplico Life. Ubezpieczenia na życie. Zadzwoń. Bezpłatna infolinia zero osiemset dwieście dwadzieścia dwa dwadzieścia.
Musztardy Kamis to niespotykane dotychczas bogactwo aromatów i różnorodność smaków. Zasmakuj w musztardach Kamis, w doskonałości ich składników, ich idealnych proporcjach i niezmiennie wysokiej jakości. Spróbuj musztard Kamis i wybierz smak. Bez wahania. Kamis. Życie ze smakiem.
Widowiskowe walki kung fu, wartka akcja, niezwykły klimat Dalekiego Wschodu. W najbliższą środę polecamy pełnometrażowy film Legendy Kung Fu. Historię mistrza z tajemniczego klasztoru Shaolin i jego syna, nowojorskiego policjanta, którzy jednoczą siły w walce z groźnymi przestępcami. Legendy Kung Fu, jedenastego marca o dwudziestej pierwszej. W rolach głównych David Carradine i Chris Potter.
I will help you.
Gdy boli cię gardło, każdy posiłek staje się problemem. Dwa antybakteryjne składniki Strepsils zwalczają bakterie wywołujące ból gardła. Strepsils jest polecany przez ponad osiemdziesiąt procent farmaceutów. Strepsils. Pierwsza pomoc w gardłowej sprawie.
Jogurty Yoplait, Yoplait, cudowny smak i każdy to wie. Lecz nikt ci tego nie opowie, dopóki nie spróbujesz sam. Jogurty Yoplait, Yoplait, świeże owoce, polskie mleko. I musisz wiedzieć o tym, że to francuski przepis, wyższy smak. Ten kwiat to właśnie Yoplait znak.
Yoplait. Jeden kwiat, a smaków cały bukiet.
Podwójna torebka Liptona sprawia, że woda swobodnie przepływając również przez jej środek, lepiej wydobywa najdoskonalszy smak herbaty. Lipton. Symbol dobrego smaku.
Ból tak silny, że trudno go sobie wyobrazić. Rozwiązanie tak proste, że trudno uwierzyć. Małe poręczne opakowanie kupisz niemal wszędzie. Paracetamol Polfa Poznań. Gasi ból.
Czy próbowaliście sprać plamy po oleju silnikowym? W czterdziestu stopniach? Koszmar. Jaki proszek?
Oczywiście Persil Green Power. Z nową siłą działa już w czterdziestu stopniach. Kiedy plamy wymagają gorącej wody, a metka mówi stop, Persil ma zielone światło.
Chcę to zobaczyć.
Nowy bioaktywny Persil Green Power już w czterdziestu stopniach usuwa
Nawet plamy po oleju silnikowym. Ten zielony Persil jest świetny.
Persil Green Power. Nowa siła prania już w czterdziestu stopniach.
Fazer, jeśli czekasz, popatrz, jestem tu.
Coś słodkiego? Fazer.
Poznaj świece zapachowe Breeze, które tworzą niezwykły nastrój. Poczuj relaksujący aromat brzoskwini, radosny zapach wiosennych kwiatów, zmysłową woń magnolii i wanilii. Breeze zapamiętuje zapachy natury.
Pewnie, że chcę świetnie wyglądać, ale to musi być łatwe.
Laboratoire Garnier stworzyły nowy rodzaj farby do włosów. Bel Color. Łatwą żel farbę dwadzieścia minut.
Nareszcie coś dla mnie.
Tak łatwy, tak naturalny. Naturalne olejki pielęgnują włosy, a żel z nich nie spływa. dwadzieścia minut i gotowe. Bel Color. Naturalne kolory, zdrowe włosy.
Na długo.
Bel Color. Łatwa żel farba dwadzieścia minut.
Dobrze mi z tym.
Nowość gwarantowana przez Laboratoire Garnier Paris.
Może myślisz, że on wygląda całkiem sexy z twoją szminką na policzku, ale może on myśli inaczej. Maybelline zna odpowiedź. Great Wear. Szminka, która nie pozostawia śladów. Nałóż ją. Super trwała, nie wysusza ust. Ma potrójne działanie odżywcze. Zapewnia ustom zmysłowy i trwały kolor przez wiele godzin. Najmodniejsze kolory sezonu. <laughs> Gdybym ze wszystkim czuła się tak dobrze. Maybelline Great Wear nie pozostawia śladów.
Może to jej urok, może to Maybelline.
Głośny film Francisa Forda Coppoli. Czasy wielkiego kryzysu i prohibicji. Legendarny klub jazzowy w Harlemie. Tu spotyka się podziemny świat Nowego Jorku. Tutaj muzyk jazzowy Dixie Dwyer rozpoczyna swą drogę ku sławie. Cotton Club, piętnastego marca o dwudziestej pierwszej. W obsadzie same gwiazdy: Richard Gere, Gregory Hines, Bob Hoskins i Nicolas Cage.
Kocham przyrodę i wiem, które zioła są dobre dla włosów. Ale same zioła nie wystarczą.
Dlatego Palmolive wzbogacił najlepsze zioła kompleksem witamin, łącząc siły natury i mądrość nauki. Tak powstały nowe szampony Palmolive Naturals, które nadają włosom wspaniały wygląd.
Teraz moje włosy są piękniejsze niż kiedykolwiek dzięki nowym Palmolive Naturals.
Palmolive Naturals, olśniewająco piękne włosy.
Zawsze warto liczyć na własne zdrowie. Oto witaminy i sole mineralne, bez których nie ma co liczyć. Możecie mi wierzyć, jestem lekarzem. Duovit. Obliczony na twoje zdrowie. Duovit to witaminy i minerały w dwóch tabletkach, przyjmowanych jednocześnie. Duovit. Dwa kolory, jedno zdrowie.
Do Hortexu pomysł nowy, mus Hortexu owocowy. Do jedzenia w szkole, w domu, nie oddamy go nikomu. Kolorowy, taki zdrowy, pyszny deser owocowy. Tata, babcia, dzieci, mama jedzą musy już od rana.
Hortex. Jak mus, to mus.
Zapytaliśmy kichaczy, co jest najgorsze, gdy cieknie ci z nosa.
Jak się smarknie w chusteczkę, to ona potrafi, potrafi porwać.
<laughs> porwać. Wycieranie nosa szorstką chusteczką to jest udręka.
Czy kichacze wyobrażają sobie chusteczkę wytrzymałą i miękką jednocześnie?
Oj nie, nie wyobrażam sobie tego.
Nie wynaleziono chyba nic takiego.
Teraz są nowe chusteczki Tempo. W odróżnieniu od zwykłych chusteczek Tempo składają się z czterech warstw. Dwóch super wytrzymałych wewnątrz i dwóch miękkich na zewnątrz. Więc gdy inne dawno by się podarły, nowe Tempo wytrzymują i możesz wydmuchać nos bez obaw.
No bardzo mięciutkie, delikatne, rzeczywiście, takich jeszcze nie miałam.
Chusteczki Tempo są miękkie i wytrzymałe.
Poleciłabym swoim córkom, przede wszystkim Dzieciom i wnukom.
dzieciom i wnukom.
Po prostu super.
Nowe chusteczki Tempo. Mocne, a nie zadzierają nosa.
Pomóżmy mamie. To jej pierwszy dzień w nowej pracy.
Nie, nie, Zuziu, spray mnie zawiódł nieraz. Teraz codziennie używam dezodorantu Sekret. Sekret pozwala mi zachować uczucie porannej świeżości przez cały dzień.
W przeciwieństwie do sprayów, Sekret daje absolutnie bezkonkurencyjną ochronę przed poceniem się i przykrym zapachem. Współgra z P H kobiecego potu.
Zawsze umiesz sobie radzić.
Nawet w taki dzień, jak dziś.
Kobiecy sekret. Tak skutecznej ochrony mężczyźni mogą ci tylko zazdrościć.
Splish splash, I was taking a bath.
Geriavit Pharmaton. By dłużej cieszyć się życiem.
Lubimy zapraszać naszych przyjaciół. Zawsze pomaga mi moja rodzina. Tak bardzo smakują im moje sałatki. Gęsty, prawdziwy majonez Winiary. Lubimy go podjadać. Jest tak dobry do sałatki jarzynowej. Jest najlepszy do kanapek. To sekret moich pysznych sałatek. Jeden słoik tak pełen pomysłów.
Winiary, dobre pomysły.
Dobry smak.
Oryginalny polski majonez. Spróbuj.
Nie dajmy się zwariować.
To przecież tylko pryszcz.
Przedstawiamy
To nie spędzi mi snu z powiek.
Ani nie zaszyje się w domu.
Clean and Clear firmy Johnson and Johnson. Nowy antybakteryjny płyn do zmywania twarzy.
Żegnaj, pryszczu.
Masz to z głowy.
No i przede wszystkim z twarzy.
Clean and Clear sprawdzony klinicznie. Walczy z bakteriami, które mogą powodować pryszcze i usuwa brud z twarzy.
Czysta cera i czujesz się świetnie.
Dokładnie oczyszczona skóra to sekret doskonałej i pięknej cery.
To jak? Idziemy gdzieś w sobotę?
<laughs> Jasne.
Clean and Clear i wszystko pod kontrolą.
Dwaj detektywi, McDonald i Brooks, na straży prawa i sprawiedliwości w Los Angeles. Groźni przestępcy, widowiskowe pościgi, mroczne zaułki miasta aniołów, które tak naprawdę z aniołami niewiele ma wspólnego. Gorączka w mieście, prawdziwy wulkan akcji. W każdą niedzielę o dwudziestej piątej.
Ten wspaniały, wysokiej klasy samochód to nasza wiosenna nagroda w konkursie Teleaudio. Zadzwoń pod numer zero siedemset siedemdziesiąt sześć sześćset. Odpowiedz na pytanie, który obyczaj obchodzony jest w pierwszy dzień wiosny. Czy jest to śmigus dyngus, topienie marzanny, czy może sobótki? Zadzwoń, a być może właśnie ty wygrasz naszą wiosenną nagrodę, którą pojedziesz na dalekie wyprawy. Losowanie dwudziestego trzeciego marca o godzinie dwudziestej trzeciej czterdzieści.
Najbardziej zwariowana komedia, jaką można sobie wyobrazić. Amerykański piosenkarz rockowy wyrusza w trasę koncertową do N R D, gdzie przypadkowo zostaje wplątany w aferę polityczną. Od niego zależy bieg historii Niemiec. Teraz wypadki potoczą się błyskawicznie. Ściśle tajne w rolach głównych Val Kilmer i Omar Sharif. Doskonała zabawa, brawurowe tempo. Polecamy w poniedziałek, szesnastego marca o dwudziestej pierwszej.
Już za dwadzieścia pięć minut informacje, a w nich między innymi o czym rozmawiał czeski przywódca Václav Havel z prezydentem Kwaśniewskim, czego domagały się tłumy Albańczyków, które wyszły na ulice miast Kosowa, o tym, jak Ministerstwo Transportu chce ułatwić życie polskim przewoźnikom i o tym, dlaczego leki homeopatyczne cieszą się coraz większą popularnością. Oglądajcie informacje zaraz po filmie o dwudziestej trzeciej trzydzieści pięć. Zapraszamy.